Dywizjon 303 to grupa najodważniejszych myśliwców, pilotów w polskiej historii. Ostatni dzień sierpnia 1940 roku, godzina 18. Dywizjon 303 patrolował okolice podczas ich ostatniego lotu szkoleniowego. Już wkrótce dołączą do trwającej już 3 tygodnie bitwy o Anglię. Dywizjonem dowodził major Ronald Kellett.
18:12 rozkaz z ziemi, Dywizjon 303, eskadra A kurs 90 stopni, następnie 100 i na koniec, kurs 140 stopni. Wtem zobaczyli zgrupowanie bombowców tuż po wykonaniu zadania otoczone przez niemieckie myśliwce typu Messerschmitt. Walka się zaczęła, Niemcy nie spodziewali się ataku. To była tylko chwila, po której Niemcy odnieśli ogromną klęskę.
Zdzisław Krasnodębski, pierwszy dowódca dywizjonu. Witold Urbanowicz, Jan Zumbach, Józef Franciszek Czech, Stanisław Skalski, Kazimierz Daszewski, nazywany Długim Joe, Ludwik Paszkiewicz, Mirosław Ferić, Stefan Karubin, Władysław Łokuciewski.
Dywizjon 303 zasłynął przede wszystkim jako jedna z najskuteczniejszych jednostek myśliwskich w bitwie o Anglię. W 1940 roku strącił najwięcej niemieckich samolotów spośród wszystkich dywizjonów walczących w tej bitwie. Legendę dywizjonu budowały także jego piloci, odznaczający się dużą odwagą i umiejętnościami, co zaowocowało sukcesami przy minimalnych własnych stratach. Ciekawostki.
Rekordowe zestrzelenia. W czasie bitwy o Anglię piloci dywizjonu 303 oficjalnie zestrzelili 126 niemieckich maszyn, co było najlepszym wynikiem spośród wszystkich dywizjonów myśliwskich walczących po stronie brytyjskiej.
Symboliczne zwycięstwo, szczególnie udany był 15 września 1940 roku, kiedy to dywizjon 303 strącił 16 niemieckich samolotów, podkreślając swoją groźność podczas wizyty króla Jerzego VI w bazie.
Dalsza służba. Po bitwie o Anglię dywizjon kontynuował służbę, przyczyniając się do kolejnych zwycięstw w późniejszych latach wojny.
Dziękuję za uwagę.